Zaczyna się robić pięknie. O, tutaj góry. Ślicznie to wszystko wygląda. Pójdźmy dalej. Pięknie. Szkoda, że chmury są. Wczoraj była piękna pogoda. A tutaj wyciąg. Idziemy na wyciąg. O. I tam będziemy jechać. O. Gdzie ten wyciąg? Tu gdzieś. O, aż tam na samą górę jedziemy. Dopiero będą widoki. Ekipa już tutaj. Pięknie, tutaj od razu numer telefonu. Sfilmowany, żeby przyjechać, wynająć. Pewnie z 500 zł za dobę, ale okej. O, pięknie. No i są owieczki, faktycznie.
Ale chodź zrobimy zdjęcie.
Już, już, już. Msza święta. Niedziela, godzina 11:30. Taka brama piękna. Cyk. O. Super to wygląda. Tak jak powinno wyglądać właśnie w górach. Nie te budy naokoło. Pięknie. W tle góry z tyłu. Trochę zawiewa, kurde, zimnem. Ciąg dalszy. Ciach. Bardzo ładny obiekt. Bardzo ładny. Ławeczki na dworze. Msza o 11:30. A w tle. A wbijam się z tyłu tam.
Patrzcie, jak w tle pięknie. Widok. Tam na dole te cerpy mieszkają, te z Wrocławia i tak dalej. Pięknie. Dobra, wracam. Zobacz, ile ludzi. Gubałówka. O, zobacz. Patrz, jak tu ładnie, fajnie. Ciach, ciach. Tarasy takie. O, na ten taras idziemy tam na dół zobaczyć panoramę. No, jest wyciąg, fajnie. Patrz, Arek.
Arek, Arek.
Patrz, jak tu fajnie, zobacz. O.
Znaczy do samochodu 4-5 godzin. My jeszcze chcemy iść tam na tą.
No tak, no to spokojnie piwo się można napić. No.
To jak wyjdzie słońce, to jest petarda.
Petarda, jakby słoneczko świeciło, to taki widok, że ho, ho, ho. Naprawdę. Jeszcze raz. Na lepszej rozdzielczości zobaczymy, co to będzie widać.
Ale patrz, w sumie mogliśmy zejść sobie.
Ja bym tu nie, rowerem to by się fajnie zjechało.
Za szybko.
Jedziemy sobie kolejeczką. Elegancko.
Ty, patrz o.
<laughs> Ale te domki na dole fajne. Tutaj. Na takim stoku, nie?
No zajebiście, ja pierdolę.
Wyciągiem sobie wjeżdżasz. Super.
Nie bój się, jestem przy tobie.
O.
Uwaga, zahaczymy.
O komin? Bęk.
Ale klimat, nie?
O.
Majka, nie? Patrz.
Piękne widoki. Można mieszkać w takim miejscu. Tu jeszcze śnieg. Mati, tak to wygląda. Pięknie, zobacz. O. Coraz piękniej, słońce wychodzi. Kurde, jakiś taki nieogolony patrzy. Jestem. Dobra. <laughs> Ciemność widzę, ciemność!